W styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na moim kanale pojawił się film, w którym testowałem polskich dilerów metali szlachetnych pod kątem tego, jak podchodzą oni do skupu srebrnych monet bulionowych. A tam naprawdę było co sprawdzać, bo cena mocno zależała od tego, z jaką monetą mamy do czynienia. Co więcej, niektóre sklepy grymasiły, gdy mieliśmy do czynienia z jakimiś wadami bulionu, czyli na przykład milk spotami, ryskami lub patyną. Stwierdziłem, że warto ten test powtórzyć, ale tym razem w oparciu o złoto. Tutaj zmiennych jest jednak znacznie mniej. Po pierwsze, złoto nie patynuje i nie pokazuje milk spotów. Po drugie, oferta złotych monet bulionowych jest jednak znacznie skromniejsza niż srebrnych i większość sklepów bardzo podobnie traktuje walory, które są najbardziej znane. Po trzecie, spready na złocie są mniejsze niż na srebrze, a więc różnice pomiędzy poszczególnymi sklepami też są znacznie mniejsze. Zdecydowałem się więc troszkę podnieść poprzeczkę i zrobić test związany z próbą sprzedaży sztabki złota o wadze jednego grama. Gdybym zdecydował się na sztabkę najbardziej znanych producentów, takich jak choćby Perth Mint, Royal Canadian Mint, Rand Refinery, C. Hefner, Metalor, Valcambi czy Argor Heraeus, sprawa byłaby prosta, bo prawie wszystkie sklepy skupiłyby ją bez najmniejszych problemów. Warto jednak pamiętać, że w przypadku rynku metali szlachetnych jesteśmy bardzo intensywnie bombardowani prestiżem London Bullion Market Association. W zasadzie każdy ekspert rynku zaleca kupowanie produktów będących członkami tej organizacji, bo daje to gwarancję co do autentyczności i jakości kupowanego produktu. A lista L B M A nie kończy się na kilku wymienionych przed chwilą producentach. W momencie pisania tego scenariusza do L B M A należało siedemdziesiąt dziewięć podmiotów określanych jako Full Member, sześćdziesiąt pięć jako Affiliate Members, a dodatkowo sześćdziesiąt osiem miało certyfikat Good Delivery. Według samej L B M A i oficjalnej narracji na naszym rynku wszystkie te firmy oferują produkty sprawdzone i godne zaufania. Jak te deklaracje są traktowane w praktyce? O tym przekonamy się w dalszej części tego materiału. W celu przygotowania tego filmu w piątek dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sklepie Metale Lokacyjne należącym do Metal Market Europe zakupiłem pięć sztabek jednogramowych L B M A. Wybrałem opcję, w której dostaje się sztabkę losową, ale oczywiście od producenta, który ma akredytację tej renomowanej organizacji. Cena wynosiła wtedy dwieście siedemdziesiąt sześć złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy za jedną sztukę, a termin realizacji wynosił szesnaście dni. Dokonałem przelewu, który został zaksięgowany w poniedziałek dwudziestego czwartego lipca. Dnia dwudziestego siódmego lipca, czyli po trzech dobach od zaksięgowania pieniędzy, dostałem wiadomość, że mogę odebrać zamówienie. Poszło więc błyskawicznie. Odebrałem je dopiero dziewiątego sierpnia, tuż po godzinie dziesiątej rano. Okazało się, że tą losową sztabką L B M A była sztabka tureckiego producenta I G R od Istanbul Gold Refinery, który widnieje na liście Good Delivery L B M A i figuruje w tej organizacji od dwa tysiące jedenastego roku.
W momencie odbioru zakupionego towaru w metalach lokacyjnych ten sam produkt kosztował trochę taniej niż go zakupiłem, bo dwieście siedemdziesiąt cztery złote i siedemdziesiąt jeden groszy. Sklep skupował go jednocześnie po dwieście sześćdziesiąt trzy złote i pięćdziesiąt siedem groszy. Spread sięgał więc bardzo rozsądnego poziomu cztery przecinek dwa procent. Jak na tak małą gramaturę to bardzo dobra wartość. Jednocześnie w tym samym czasie cena spot sięgała okolic siedmiu tysięcy ośmiuset trzydziestu złotych za uncję, czyli niespełna dwieście pięćdziesiąt dwa złote za gram. Metal Market skupował więc ową jednogramową sztabkę cztery przecinek siedem procent drożej niż rynkowa cena metalu. To też bardzo dobry wynik. Zdecydowałem się jednak sprawdzić, czy nie da się uzyskać jeszcze lepszej kwoty. W tym celu wykonałem mały rajd, zarówno fizyczny, jak i telefoniczny, po dealerach metali szlachetnych znajdujących się w centrum Warszawy, jak i w innych miastach. Ten rajd trwał w godzinach dziesiąta trzydzieści czternasta dnia dziewiątego sierpnia i w jego trakcie odwiedziłem albo obdzwoniłem ponad dwadzieścia sklepów, proponując im odkupienie ode mnie świeżo odebranej sztabki. Jednocześnie zdecydowałem, że sprzedam ją tej firmie, która zaproponuje najlepszą cenę i umowę kupna-sprzedaży dla jawności pokażę Wam na tym filmie. Chciałem, żeby film zakończył się realną transakcją, a nie jakimiś wirtualnymi rozważaniami. Nie wykluczałem jednocześnie, że jeśli oferty w różnych sklepach będą dobre, to sprzedam kilka sztabek w różnych miejscach, żeby porównać, jak wyglądają takie operacje u różnych dealerów. Warto dodać, że w czasie całego testu cena spot złota zachowywała się dość stabilnie i w większości trzymała się wspomnianego wcześniej poziomu siedem tysięcy osiemset trzydzieści złotych za uncję, czyli niespełna dwieście pięćdziesiąt dwa złote za gram. Uznałem więc, że poziom dwieście pięćdziesiąt złotych będzie dobrą wartością, która pozwoli rozgraniczyć firmy, które traktują klientów poważnie, od tych, które oferują stawki fatalne. Prezentację wyników zaczniemy od firm najgorszych, a zakończymy na najlepszych, czyli takich, które zaoferowały zakup sztabki od ręki za bardzo dobre pieniądze. Do gdańskiego sklepu Guldener, który ma w swojej ofercie zarówno złoto, srebro, jak i platynę, bardzo trudno się dodzwonić. To nie zmieniło się od mojego poprzedniego testu. Automat poinformuje nas, że z uwagi na duży ruch zalecają kontakt mailowy lub poprzez czat na stronie. Chwilę posłuchamy muzyki, a potem połączenie się zakończy. Podjąłem około dziesięć prób dodzwonienia się, ale bezskutecznie. Na szczęście ktoś do mnie oddzwonił, ale jednocześnie poinformował, że sklep w ogóle nie prowadzi skupu złota. Trochę to dziwne. Sprzedać złoto, drogi kliencie, to ci oczywiście sprzedamy, ale odkupić go od ciebie już nie odkupimy. Umywamy ręce, nie nasz problem. Trochę inne, ale nie mniej kuriozalne podejście zaprezentował inny gdański dealer, czyli Mennica Gdańska. Dodzwonić się też nie było łatwo, ale w końcu się udało. Był to połowiczny sukces, bo przez telefon dowiedziałem się, że osoby zajmującej się skupem nie ma teraz w firmie, więc mam napisać maila. Maila z propozycją napisałem i dość szybko dostałem na niego odpowiedź, że w okresie wakacji Mennica Gdańska nie prowadzi skupu. Podobno pieniądz nigdy nie zasypia. Jak widać, w Trójmieście to hasło nie obowiązuje i nie daj Boże, że będziesz w wakacje potrzebował gotówki. Jeden dealer ci zupełnie nie pomoże, a drugi każe wrócić pierwszego września.
Kolejna firma, z którą się skontaktowałem, to Auco lub Auko, dealer, który ma trzy oddziały w Warszawie, jeden we Wrocławiu i jeszcze jeden w Katowicach. Na pierwszy rzut oka wygląda więc na poważnego gracza. Niestety to tylko pozory. Gdy przedstawiłem swoją sprawę, dowiedziałem się, że oni nie znają w ogóle firmy I G R, nie mieli z nią nigdy do czynienia, więc nie będą ryzykować i nie są zainteresowani odkupem. Widocznie pan, z którym rozmawiałem, nie wiedział, że można od ręki wejść na stronę L B M A i sprawdzić producenta sztabki, o której rozmawialiśmy. Auko wydawało się poważne, ale okazało się trochę mniej poważne. Dla odmiany sklep M S siedemdziesiąt kropka P L nie jest duży, bo ma tylko jeden skromny punkt na warszawskim Bemowie, a zachowuje się jak poważny gracz, który po byle co się nie schyla. Dowiedziałem się tam bowiem, że w takie małe sztabki jak jeden gram to oni się nie bawią, bo zbyt niskie marże. Porozmawiać możemy dopiero o sztabkach o wadze od pięciu gramów w górę. I na tym nasza rozmowa się skończyła. Bardzo krótką wymianę zdań miałem też ze sklepem Szlachetne Inwestycje. Gdy usłyszeli, że rozmawiamy o sztabce firmy I G R, temat został ucięty. Takim produktem nie są zainteresowani i nie odkupią go ode mnie. Na nadmiar towaru cierpi natomiast Jeleniogórska Złota Uncja. Tam dowiedziałem się, że mają oni obecnie na stanie bardzo dużo sztabek jednogramowych i zupełnie nie są zainteresowani dokupowaniem kolejnych. Warszawska Mennica Mazowia na swojej stronie podaje jawnie cenę skupu sztabek jednogramowych i w momencie rozmowy z nimi owa cena wynosiła niespełna dwieście czterdzieści osiem złotych, a więc poniżej ceny spot. Co ciekawe, najwidoczniej taką cenę zaoferują nam oni za sztabki najbardziej renomowanych producentów, bo o moim I G R w ogóle nie chcieli rozmawiać, nawet w tak barbarzyńskiej stawce. Twierdzili, że nie mają ich w ofercie i nie są nimi zainteresowani. W mennicy Apart było podobnie. Dowiedziałem się, że oni handlują tylko sztabkami C. Hafner oraz swoim własnym produktem i tylko te mogą odkupić. Ciekawe jest to, że ich własna sztabka jednogramowa była w tym czasie oferowana za kwotę dwieście osiemdziesiąt siedem złotych. Tymczasem jest to produkt autorstwa innej tureckiej firmy z Istambułu, czyli Nadir Metal Refinery, która też znajduje się na liście Good Delivery L B M A i także widnieje tam od roku dwa tysiące jedenastego, czyli dokładnie tak jak I G R. Mówiąc inaczej, mój Turek dobry, twój zły. Na tym kończy się lista sklepów, które w ogóle odmówiły ze mną współpracy. Na razie sprawa wygląda naprawdę źle, bo ośmiu dużych dealerów nie było zainteresowanych sztabką z czystego złota z gwarancją L B M A. Przejdźmy teraz do omówienia sklepów, które chciały wejść w jakąś współpracę i zaproponowały mi konkretną kwotę odkupu. Tutaj miejsc będzie dziesięć, ale sklepów więcej, bo niektóre pozycje będą zajmowane ex aequo. Na dziesiątym miejscu mamy warszawski sklep A S Coin. Osoba, z którą rozmawiałem, w ogóle nie kojarzyła firmy I G R, ale powiedziała, że sprawdzi listę L B M A, porozmawia z menedżerką i za chwilę do mnie oddzwoni. Słowa dotrzymała, ale propozycja, jaką otrzymałem, zwaliła mnie z nóg. Siedzicie? Otóż kwota wyniosła dwieście trzydzieści trzy złote, czyli ponad siedem procent poniżej ceny spot. Pani wiedziała, że to śmieszna wartość, ale tłumaczyła, że oni to traktują jako złom i moja sztabka i tak pójdzie do przetopu.
Czyli co tam jakieś L B M A, co tam certyfikaty, co tam potwierdzona próba czterodziewiątkowa, co tam ekologia. Do pieca z tym. A potem co? Może zrobimy z tego fajną jednogramową sztabkę o próbie dziewięć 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 i damy do jakiejś dobrej firmy, żeby mieć certyfikat L B M A. A nie, czekaj. Na dziewiątym miejscu jest firma, na której w tym przypadku bardzo mocno się zawiodłem. Tavex to naprawdę spory gracz, który od pewnego czasu bardzo intensywnie rozpycha się na polskim rynku, wprowadza wiele produktów w naprawdę konkurencyjnych cenach. Co więcej, w wielu przypadkach potrafi zaproponować bardzo dobre stawki odkupu. Nie było tak jednak z moją sztabką. Pan w okienku krótko rzucił na nią okiem i stwierdził, że może mi za nią dać dwieście czterdzieści pięć złotych, czyli prawie trzy procent poniżej ceny spot. Moja sugestia, że to produkt L B M A została potraktowana wzruszeniem ramion. Ciekawe jest jednak to, że w tym samym czasie Tavex oferuje swoją własną sztabkę o wadze jednego grama. W momencie mojej wizyty w sklepie sprzedawał ją za dwieście siedemdziesiąt osiem złotych, a skupował za dwieście sześćdziesiąt pięć. Tutaj spread był więc mały i nie przekraczał pięciu procent. Wiecie, co jest w tym jednak najciekawsze? Formalnie firma Tavex nie ma akredytacji L B M A, więc produkcję swojej sztabki zleciła tej samej Nadir Metal Refinery, która wykonuje sztabkę dla mennicy Apart. Znów więc mamy sytuację, w której jedna turecka firma z akredytacją L B M A jest lepsza od drugiej z taką samą akredytacją. A jestem tutaj przekonany, że jak pojedziemy za granicę, gdzie Tavex nie ma swoich sklepów, znacznie łatwiej sprzedamy oryginalną sztabkę I G R niż sztabkę z dużym logo Tavex z małą adnotacją, że wykonała ją Nadir Metal Refinery. Na ósmym miejscu znalazła się firma I D F Metale, której najjaśniejszą gwiazdą na astrologicznym firmamencie jest niewątpliwie pani Katarzyna Szewczyk. Wywiady z nią na polskim YouTubie biją rekordy popularności. Ja mogę tylko pomarzyć o takich zasięgach. Choć na stronie tego dealera wyraźnie było napisane, że sztabki jednogramowe bez rozgraniczenia na firmy są skupowane po dwieście pięćdziesiąt jeden złotych i sześćdziesiąt groszy, czyli dokładnie w cenie spot, mi zaproponowano troszkę niższą kwotę dwieście czterdzieści sześć złotych. Oczywiście z propozycji nie skorzystałem. Siódme miejsce zajęła firma Flying Atom Gold. Tutaj sprawa była dość ciekawa, bo dowiedziałem się, że operacja sprzedaży nie może odbyć się od ręki. Mogą zaproponować mi wstępną wycenę, jeśli ją zaakceptuję, to sztabka jest wysyłana do ich oddziału w Katowicach, gdzie sprawdza się jej autentyczność. Jeśli wszystko będzie w porządku, jest szansa, że następnego dnia zostanie do mnie wysłany przelew. Kontakt z oddziałem w Katowicach przyniósł jednak smutną wiadomość, że weryfikacja będzie możliwa dopiero w poniedziałek. Przypomnę, że w momencie prowadzenia rozmowy była środa. Pieniądze dostałbym więc najszybciej za tydzień. Wszystko to byłoby może do zaakceptowania, gdyby stawka była godziwa. Nie była. Zaproponowano mi dwieście czterdzieści siedem złotych, czyli prawie dwa procent poniżej ceny spot. Szóste miejsce ex aequo zajmują dwie firmy. Pierwsza to Golden Mark. Z nimi rozmowa była dość krótka. Zdawali się prawie wcale nie przejmować producentem sztabki, a kwota, którą zaproponowali, wynosiła dwieście czterdzieści osiem złotych z małymi groszami. Prawie identycznie było z drugim zdobywcą szóstego miejsca, czyli Mennicą Krakowską. Tutaj też zostałem poinformowany, że I G R zupełnie im nie przeszkadza, bo w ogólności za jednogramowe sztabki płacą dwieście czterdzieści osiem złotych.
Przechodzimy do pierwszej piątki naszego rankingu. Tutaj mamy już firmy, które zaczęły oferować rozsądne stawki, kręcące się blisko ceny spot albo nawet wyraźnie powyżej. Piąte miejsce przypadło firmie Chojnacki i Kwiecień. Miałem przyjemność rozmawiać z panem Piotrem Kwietniem i słowo przyjemność dobrze oddaje to, co miało miejsce, bo rozmowy z dwójką właścicieli tego sklepu zawsze są miłe i rzeczowe. Pan Piotr nie owijał specjalnie w bawełnę. Stwierdził, że producent I G R nie jest mocno popularny w Polsce i przez to leży na półce dłużej niż inne produkty. W związku z tym nie może zaproponować wysokiej ceny, ale skupi oczywiście z przyjemnością. Żebym nie był zbyt mocno pokrzywdzony, jest w stanie zaproponować coś w okolicach ceny spot, czyli dwieście pięćdziesiąt złotych. Na czwartym miejscu znów mamy ex aequo dwie firmy. Właściciel sklepu Goldon kropka p l stwierdził, że zwykle produktami I G R nie handluje, ale moją sztabkę odkupi ode mnie za dwieście pięćdziesiąt pięć złotych, czyli jeden przecinek trzy procent powyżej ceny spot. Dokładnie taką samą kwotę zaproponowała Mennica Skarbowa. Dowiedziałem się tam, że za sztabki renomowanych producentów zapłaciliby mi dwieście sześćdziesiąt cztery złote, ale I G R jest w L B M A od niedawna i nie jest jeszcze tak rozpoznawalny, więc muszą skupić go taniej. No cóż, jak popatrzymy na daty, to I G R jest w L B M A od tego samego roku dwa tysiące jedenastego, w którym powstała Mennica Skarbowa. Stosując tę samą argumentację, powinniśmy oczekiwać, że Mennica Skarbowa będzie sprzedawała nam wszystko po taniości, bo przecież dwanaście lat to wciąż za mało, żeby nabrać do firmy zaufania. Przechodzimy do prezentacji podium naszego testu. Stopnie podium są tylko trzy, ale firm jest zajmujących aż sześć. I dobrze, bo to oznacza, że aż sześciu dealerów jest w stanie zaproponować nam naprawdę godziwe stawki w skupie. Trzecie miejsce zajmuje samotnie krakowski dealer o nazwie Srebrna Mennica. Pan, z którym rozmawiałem, doskonale orientował się w rynku, nie miał żadnych problemów z I G R, doskonale znał tę firmę oraz fakt jej przynależności do L B M A. Jedyne, o co zapytał, to czy sztabka była kupowana u nich, co sugerowało, że wtedy stawka odkupu mogłaby być jeszcze lepsza. Moja negatywna odpowiedź nie spowodowała jednak tego, że propozycja była zła, bo zaoferowano mi kwotę dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli prawie trzy procent ponad cenę spot. Drugie miejsce zajmują ex aequo aż trzy firmy. Wszystkie z nich zaoferowały mi kwoty na poziomie dwieście sześćdziesiąt trzy do dwustu sześćdziesięciu czterech złotych i rozmawialiśmy tutaj o dokładnych kwotach z wartościami na poziomie groszy, bo dealerzy ci mieli ustawione cenniki w zależności od zmian ceny spot. Małe różnice pomiędzy nimi mogą wynikać z trochę różnych momentów prowadzenia rozmowy i wahań w owej cenie spot. Ostateczna oferta była jednak we wszystkich przypadkach bardzo dobra, bo była wyższa od ceny spot o prawie pięć procent. Pierwszą z firm jest oczywiście wspomniany na wstępie Metal Market, wel metale lokacyjne, wel wyroby mennicze, czyli dealer, u którego kupowałem swoją sztabkę. Tutaj w ogóle sytuacja byłaby najprostsza, bo w momencie odbioru mógłbym od razu odzyskać swoją gotówkę bez żadnego łażenia po innych sklepach i wykonywania dziesiątek telefonów. Warto tutaj nadmienić jeszcze jedną rzecz. Metale lokacyjne są tutaj troszkę poszkodowane, bo trudno im było zająć lepsze miejsce, a to za sprawą dobrej ceny, w której możemy tę sztabkę od nich kupić. Jak za chwilę się przekonamy, żeby wskoczyć na pierwsze miejsce podium, ów sklep musiałby skupować taki produkt w kwocie praktycznie takiej samej lub wyższej niż ta, po której ją sprzedaje. A to wspaniały sposób na szybkie bankructwo.
Drugim dealerem z drugiego stopnia podium jest Mennica Kapitałowa. Tutaj dyskusja była bardzo krótka. Pan, z którym rozmawiałem, od razu stwierdził, że I G R należy do L B M A, więc w przypadku ich produktów obowiązuje cena skupu podana na ich stronie W W W, która w momencie naszej rozmowy lekko przekraczała dwieście sześćdziesiąt cztery złote. Trzeci dealer z owego drugiego miejsca to dla mnie prawdziwa niespodzianka. Nigdy wcześniej nie miałem z nim do czynienia, nigdy nie robiłem tam żadnych zakupów. A jest nim Mennica Zielona, podmiot, który ma aż cztery oddziały w Poznaniu, Warszawie, Wrocławiu i Zielonej Górze. Tutaj rozmowa była bardzo podobna jak w przypadku Mennicy Kapitałowej. W przypadku producenta zrzeszonego w L B M A obowiązuje normalna stawka dla tego typu produktów, która lekko przekraczała dwieście sześćdziesiąt cztery złote. Czas na prezentację zwycięzców naszego testu, a jest ich dwóch. Pierwszym z nich jest Smocza Mennica z Krakowa. Pani, z którą rozmawiałem, nie kojarzyła firmy I G R, ale sprawdziła, że należy ona do L B M A i w związku z tym zaproponowała normalną stawkę wynoszącą dwieście siedemdziesiąt pięć złotych, czyli ponad dziewięć procent powyżej ceny spot. Ciekawe było to, że w tym samym momencie Metal Market wciąż sprzedawał ten produkt za kwotę ciut niższą, choć znów z szesnastodniowym terminem realizacji. Drugim zwycięzcą jest Mennica siedemdziesiąty dziewiąty Element. Szczerze powiedziawszy, dokładnie wiedziałem, czego tam się spodziewać, bo na ich podstronie o nazwie Złota Gotówka wyraźnie podane są ceny skupu i w czasie, gdy sobie do nich spacerowałem, z Wiejskiej na Żurawią wcale nie jest daleko, cena odkupu sztabki o wadze jednego grama wynosiła dwieście siedemdziesiąt siedem złotych. Jak doszedłem na miejsce i doszło do transakcji, cena obniżyła się do dwustu siedemdziesięciu pięciu złotych. Miałem pecha być tam w okolicach godziny jedenastej, czyli dokładnie wtedy, gdy cena spot osiągnęła swoje minimum w ciągu całego mojego testu. A tak naprawdę wcale nie był to pech, bo nie chciałem sprzedawać swojej sztabki drożej. Przecież kupiłem ją za niespełna dwieście siedemdziesiąt siedem złotych i jakbym sprzedał ją za wyższą kwotę, to musiałbym zapłacić podatek od tego malutkiego zysku. Przypomnę, że od sprzedaży naszego złota nie płacimy podatku, jeśli przetrzymamy je w swoim zbiorze dłużej niż sześć miesięcy od końca miesiąca, w którym dokonaliśmy zakupu. A przecież ja swoje złoto kupowałem dwa tygodnie wcześniej. Na szczęście sprzedałem je z minimalną stratą, a od straty podatku się nie płaci. Miałem więc z głowy całą biurokrację i zawsze potencjalnie niebezpieczne kontakty z Urzędem Skarbowym. Transakcja w Mennicy siedemdziesiąty dziewiąty Element odbyła się bardzo szybko i sprawnie. Podpisaliśmy umowę kupna-sprzedaży, której ocenzurowaną wersję widzicie właśnie na ekranie. Ja zainkasowałem gotówkę, pan, który mnie obsługiwał, dostał sztabkę. I to wszystko. Zaprezentowany test pozwoli wyciągnąć kilka ciekawych wniosków. Po pierwsze, widać, że zupełnie nie musimy się bać małych sztabek. Znów bije nas po oczach to, co próbuję Wam przekazywać od kilku lat. Nie należy patrzeć tylko na premię, czyli nadwyżkę ceny produktu ponad cenę spot, ale na spread, czyli różnicę pomiędzy kupnem a sprzedażą. I na tym tle sztabki jednogramowe wcale nie wyglądają źle. Nawet trzymając się oferty jednego i tego samego dealera, spready mogą nie przekraczać pięciu procent. Doskonałym przykładem jest tutaj właśnie oferta losowej sztabki jednogramowej L B M A w asortymencie sklepu Metal Market, czy sztabka własna krytykowanego tutaj trochę Tawexu. W przypadku tej ostatniej obowiązują nawet rabaty ilościowe.
Ów spread może być jeszcze zmniejszony, gdy kupujemy tam, gdzie jest tanio, a sprzedajemy tam, gdzie dają godziwe stawki. Przecież kupiłem swoją sztabkę za niespełna dwieście siedemdziesiąt siedem złotych i przez cały okres, w którym czekała na mnie ona do odbioru, cena złota wahała się na tyle nieznacznie, że było sporo momentów, że u dealerów z czołówki mojego rankingu mogłem bez problemów odzyskać włożone pieniądze w całości, albo ponieść dosłownie promilową stratę. Między bajki można więc włożyć opowieści niektórych fantastów, których niestety w środowisku ekonomicznym nie brakuje, że po zakupie małych sztabek od razu po wyjściu od dealera jesteśmy kilkanaście procent w plecy. Oczywiście możemy być. Przecież jakbym wpadł na szalony pomysł zaniesienia mojej sztabki do A S Coin i sprzedania jej za dwieście trzydzieści trzy złote, to straciłbym czterdzieści cztery złote, czyli aż prawie szesnaście procent. Na szczęście konkurencja na rynku metali szlachetnych jest już spora i można udać się tam, gdzie traktują nas poważnie. Niestety trochę pesymistycznych wniosków też daje się wyciągnąć. Są dealerzy, którzy udają poważnych tylko wtedy, jak my chcemy od nich coś kupić. Gdy próbujemy dokonać transakcji w drugą stronę, zasłaniają się wakacjami, niechęcią do danej firmy, pełnym magazynem lub w ogóle brakiem skupu. Kolejnym powodem do niepokoju jest niekonsekwentne podejście do standardów L B M A. Skoro już ustalamy sobie owe standardy, to się ich konsekwentnie trzymajmy. Trochę nie fair jest wobec klientów preferowanie jednych firm kosztem drugich, choć każda z nich ma certyfikat L B M A. Na koniec jeszcze jedna ważna uwaga. Gdy kiedykolwiek przyjdzie Wam do głowy pomysł krytykowania takiego dealera jak siedemdziesiąty dziewiąty Element czy Smocza Mennica za to, że ma wyższe ceny sprzedaży niż niektórzy konkurenci, zastanówcie się proszę, z czego może to wynikać. Bo może jest to właśnie efektem właściwej polityki sklepu polegającej na oferowaniu sprawdzonego towaru dostępnego od ręki, a nie z terminem realizacji kilkunastu czy kilkudziesięciu dni. A żeby ten towar był dostępny od ręki, ciągle i to w szerokim zakresie, sklep taki musi zaoferować godziwe stawki skupu. Poza tym pamiętajmy, że prawie każdy z nas będzie chciał kiedyś sprzedać choć część naszego zbioru metali szlachetnych. Trzeba więc chwalić i dopieszczać takie firmy jak te, które znalazły się na podium mojego testu, bo właśnie do nich udamy się ze swoim złotem lub srebrem w pierwszej kolejności. Podsumowując, zwycięzcom serdecznie gratuluję, a przegranym życzę zakasania rękawów i pracy nad polepszeniem swojej oferty. Wszystkim widzom dziękuję za dotrwanie do końca, mam nadzieję, że nie żałujecie spędzonego tutaj czasu. A skoro już dotrwaliście do tego miejsca, to jeszcze nadwyrężę waszą cierpliwość jęczeniem o jałmużnę. Jak widzicie, takie materiały z definicji nie mogą mieć żadnego sponsora czy partnera. Niezależnie od wszystkiego, ja bym i tak opublikował takie wyniki, jakie wyszły, bo brzydzę się manipulacjami. Problem w tym, że potencjalny sponsor pewnie by się obraził, jakby nie wygrał, albo choć nie zajął miejsca na podium. A jakby zajął, nawet w pełni uczciwie, to wy byście się na mnie obrazili, że test był kupiony. Sponsora nie mogło więc być żadnego. Tak więc jeśli uważacie, że takie materiały są wartościowe i mam je wciąż robić, rozważcie wsparcie kanału. Z góry dziękuję i pozdrawiam.